Wam, jak zrobić perfekcyjne koło. Jest to fajna część budowania. W tej bazie tutaj, o, wykorzystałem. Zaraz Wam pokażę. Podstawa tutaj jest zrobiona właśnie, oparta jest na perfekcyjnym kole. Jest to proste. Zaraz w parę minut Wam pokażę, jak to zbudować. Zaczynamy od tego, że robimy taki cokół, jak tutaj, o, widzicie. Może być jeden, ja zrobiłem trochę wyżej, bo nie mam już miejsca praktycznie na tej górce do budowania. A nie chciało mi się schodzić na dół. Robimy na samym końcu kopułę. Potem przechodzimy do... Będziemy glitchować troszeczkę. Przechodzimy tutaj, wchodzimy do roślinek i zobaczcie, tutaj jest ta taca hydroponiczna do sadzenia roślin. Obok niej jest zioło gamma. I będziemy sadzić zioło gamma. Znaczy będziemy glitchować z zioła gamma, będziemy przełączać na te tace hydroponiczne. O tak, w ten sposób. Wpierw robimy 5 tych tac. Teoretycznie powinienem otworzyć tę kopułę, ale można też z zewnątrz. Możecie sobie wstawić ściankę zawsze, żeby można było zajrzeć do środka. Można robić to też od środka. Prawdopodobnie też będę musiał zajrzeć do środka, jak mi nie wyjdzie glitch, się posadzi roślina, bo z zewnątrz jej nie można usunąć. <clears throat> No ale zasada jest taka, że robimy to w ten sposób. O, stawiamy 5. Aż dziwne, że mi za każdym razem wyszło. Dobra. Teraz łączymy kabelkami sobie tutaj w środku te tace. Robimy jedną centralną i od jednej centralnej będziemy ciągnęli kable do każdej innej. Zrobimy 4 promienie. Dobra. Teraz musimy usunąć te tace. Zostają nam kable. Kable wykorzystamy do zrobienia podłóg po okręgu. Potrzebujemy 8 kabli. Zaraz dorobię resztę. Zobaczcie teraz. Teraz będziemy sadzić roślinki pomiędzy kablami. Musimy zrobić jeszcze jeden komplet kabli.
No złap się. Dobra. No i dobra. I znowu ciągniemy kable. To, co teraz robię, to nauczył mnie tej techniki wujek z Gredos. Ma też swój kanał na YouTubie. Zrobiłem ten kabel? Chyba jest, dobra. I teraz usuwamy kopułę i zostaje nam 8 kabli. Policzmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, wszystkie są. I teraz wybieramy <clears throat> sobie, musimy jakąś lampę postawić gdzieś tutaj w pobliżu. Gdzie są lampy? Tutaj są lampy. Najlepiej usunąć jeszcze jeden tutaj, żeby było trochę miejsca. W ogóle muszę przełączyć, żeby był dobry celownik. Dobra. Ten glitch się nazywa Banjo Glitch. Tak jak struny w banjo wygląda. I teraz idziemy do menu, bierzemy podłogę. Że ja tutaj budowałem wszystko z drewna, to też zrobię okrąg z drewna. Niech będzie czerwone. Lubię czerwony kolor w grze. I teraz tak, ciągniemy kabel i tutaj zawsze będziemy stawiali każdą podłogę od tej strony. Zobaczcie, że jest ten pierwszy kabel jest na wprost do tego konektora zielonego. Dobra, nie wyszło. Jeszcze raz. Czasami to irytujące jest, że tak to nie wychodzi. Trzy razy.
Słaby dzień dzisiaj nam na to wychodzi. No ale teraz możecie zobaczyć, jak czasami trudne jest budowanie z glitchem. Dobra. I teraz tak, jedna centralna podłoga i potem 5 w każdą stronę będziemy kładli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Taki krzyż za każdym razem będziemy robili. Trzeba będzie powtórzyć to 8 razy. Po zbudowaniu trzeba pousuwać wszystkie. Oprócz ostatnich oczywiście, no nie? Dobra. I teraz usuwamy ten pierwszy kabel sobie też od razu. Jest ten konektor, ten. Żeby nam się nie pomyliło nic. I znowu ciągniemy kabel do następnego. Tylko pamiętajcie, bo ten konektor się może przekręcać nam, no nie? W zależności jak najedziemy na niego tym... O, widzicie? On się zmienia do innych kabli, kurczę, każdy kabel ma swój konektor, no nie? I trzeba pamiętać, żeby zawsze był na wprost, nie? O, i teraz pięknie. No i jedziemy dalej. I widzicie, już mamy początek koła. Dobra. Następny kabelek.
Raz zrobiłem 64 <clears throat> boki koło. Zgred zrobił, bo zawziął się i zrobił maksymalnie, co można zrobić z 4 kopuł, bo można te kopuły w siebie wklejać też. Robicie przesunięte troszeczkę od siebie. W sobie w sensie. I jemu się udało 384 boki bodajże. No ale to kupa roboty, zawziął się. Mi to by się nie chciało. Tak samo teraz czekam. Zgred robi <clears throat> poradnik na szklaną sferę teraz. Z chęcią obejrzę, ale podejrzewam, że nigdy się za to nie wezmę, bo jest strasznie dużo roboty przy tym. On to chyba tydzień robił bodajże, czy nie, czy nawet dłużej, nie wiem, nie chcę skłamać. Strasznie dużo elementów idzie na taką kopułę też. I kopułę też się robi na bazie koła takiego, albo on tam to jeszcze jakoś inaczej robił też. Ja zrobiłem raz kopułę na bazie koła właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Też mi to całe 2 dni chyba zajęło robienie głupiej kopuły. Ja się też nawkurzałem, bo strasznie dużo roboty było przy tym, dużo poprawek miałem, bo pierwszy raz robiłem, też z jakiegoś tam przepisu z internetu. Na jakieś filmiki patrzyłem. Zrobiłem, ale trudno było. Tam gdzieś nawet mam w swoich bazach filmik właśnie z takiej konstrukcji. Na swoim kanale tutaj. I zaraz moment i będzie koniec.
Pamiętam pierwszy raz, jak robiłem to koło, to czarną magią to dla mnie było. Nie mogłem zrozumieć, jak to działa. Ogólnie na początku strasznie trudne było to budowanie z glitchem. Jak Wam się spodoba poradnik, jak zrobić koło, obejrzycie resztę moich tutoriali. Ja wiem, że nie robię tego perfekcyjnie, ani szybko. Ostatnio ktoś komentował, że mógłbym szybsze te filmiki robić, coś tam. Nie znam się na tym. Wiem, jak wytłumaczyć, wiem, jak pokazać, ale na obróbce wideo się znam tyle, o ile <clears throat> nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Trzeba nad tym siedzieć. W moim wypadku nie mam cierpliwości. Wolę przekazać jakąś wiedzę, niż siedzieć dwa razy dłużej nad jednym filmikiem i kto polubi, to polubi, kto obejrzy, to obejrzy. Naprawdę nie zależy mi aż tak bardzo na popularności z tego powodu czy coś. Muszę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Na końcu filmiku pokażę Wam też szybciutko, jak zacząć wypełniać te koło, żeby zrobić spójną podłogę. No ale to akurat zajęłoby bardzo dużo, więc pokażę tylko, jak zacząć, jak to robić. To kupa czasu jest. No. W następnym filmiku pokażę, jak zrobić <clears throat> bazę na niskiej orbicie, na wysokiej orbicie, niskiej orbicie. Jak zrobić bazę w chmurach. <clears throat> Jest też na to fajny sposób. Mam parę takich baz zrobionych. Dobra, dwa ostatnie kabelki.
Dobra, i ostatnia sztuka. Dobra. No i teraz zobaczcie, od razu mi za każdym razem weszło. A za pierwszym razem 6-7 razy próbowałem. Irytujące to czasem jest strasznie. Dobra, usuniemy teraz resztę. Zajęło mi z gadaniem 17 minut zrobienie tego. Nie aż tak długo. Dobra, usuniemy to. To już nam niepotrzebne. Zrobię tylko teraz szybko zdjęcie na ten, wlecę sobie na górę wpierw. Bo też chcę, żeby było fajne zdjęcie do poradnika. Dobra. No i dobra, i pokażę wam teraz, <clears throat> jak zrobić, jak wypełnić podłogę.
Tam w moim wcześniejszym filmiku, jak tłumaczyłem podstawy glitchowania, pokazywałem, jak <clears throat> wklejać podłogę w podłogę. Powtórzę to jeszcze raz, bo może ktoś tylko obejrzy ten poradnik. <clears throat> Widzicie, obok siebie jest podłoga i ściana. Ściana i podłoga. Jak się szybko przełącza krzyżykiem i w tym samym momencie naciska RT na padzie w Xboxie, na PS4, PS5, guzik R2 bodajże. Nie pamiętam, bardzo dawno temu grałem na PS-ie. O. Jak przełączysz szybko i naciśniesz guzik budowania, podłoga się wkleja. No i tak trzeba całe koło wypełnić. To zajmuje kupę czasu. Z godzinę podejrzewam. Najmarniej. Zrobię jedno okrążenie szybko. O, bo widzicie, krawędziami podłoga się jeszcze nie schodzi. Trochę jest rozlazła. A żeby była perfekt, to właśnie trzeba jeden okrąg do środka. No, już 20 minut. Dość długi poradnik. No co jest? Obwód tego koła ma 32 boki. Można zrobić też na 16. Mogłem to wcześniej powiedzieć, co prawda. To będzie mniejsze kółeczko. I wtedy po prostu robimy, nie robimy tych drugich. Tak jak wkleiłem na samym początku 5 tylko tych tac hydroponicznych. No i na tym kończymy, tak? Zostają nam 4 kable. I od tych 4 kabli robimy, z tych 4 kabli po prostu robimy koło. I jak budujemy, to nie budujemy na 5 podłóg ramię, tylko na 3 podłogi ramię. I wtedy nam wychodzi 8 boków, to jest 4 boki 16, to wychodzi razy 4, to wychodzi 16. I mamy mniejsze kółko po prostu. No ale na 32 jak się zrobi, to takie jest te koło ładne. Tam już wtedy, tutaj aż tak bardzo nie widać, że Jest prostokątne to koło, w sensie te boki są proste, podłoga jest, no rozumiecie, o co chodzi. Na tym mniejszym kółku 16 już widać, że to jest zrobione z podłogi po krawędziach, nie? Ale też no, wykorzystywałem to w innych budowach. Teraz zobaczcie, podłoga po krawędziach się idealnie zgrywa jedna z drugą. Nie ma żadnych szpar po obwodzie. O, usunę sobie to spadnę. Teraz wlecimy na górę jeszcze raz. I zobaczcie, idealnie się wszystko zgrywa. Ładnie wygląda. Jeszcze raz przeskoczę na kamerę z zewnątrz. I zobaczcie, jakie ładne koło nam wyszło. I potem można ładnie właśnie wypełnić w ten sposób, co ja teraz pokazywałem, cała aż do środka. Jest idealna podstawa do budowania czegoś, bazy, nie wiem, lądowiska, nie wiem, czegokolwiek. Ja różne rzeczy z tego robiłem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego poradnika. Pomacham Wam teraz łapeczką tutaj ładnie. No. Miłego dnia życzę.